Wielki Czwartek, pamiątka ustanowienia sakramentu Eucharystii, sakramentu kapłaństwa z Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, wiedząc, że nadeszła godzina Jego, by przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. W czasie wieczerzy, gdy diabeł już nakłonił serce Judasza Iskarioty, syna Szymona, aby go wydał, Jezus, wiedząc, że Ojciec oddał mu wszystko w ręce oraz że od Boga wyszedł i do Boga idzie, wstał od wieczerzy i złożył szatę, a wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do misy i zaczął obmywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. Podszedł więc do Szymona Piotra, a on rzekł do niego: Panie, Ty chcesz mi umyć nogi? Jezus mu odpowiedział: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale poznasz to później. Rzekł do niego Piotr: Nie, nigdy mi nie będziesz nóg umywał. Odpowiedział mu Jezus: Jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał udziału ze mną. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, nie tylko nogi moje, ale i ręce i głowę. Powiedział do niego Jezus: Wykąpany potrzebuje tylko nogi sobie umyć, bo cały jest czysty. I wy jesteście wszyscy czyści, ale nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto go wyda, dlatego powiedział: Nie wszyscy jesteście czyści. A kiedy umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeśli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Tajemnica Eucharystii, tajemnica kapłaństwa, tajemnica naszego życia. Wielki Czwartek uczy nas, abyśmy odnowili w sobie miłość do Chrystusa obecnego w Eucharystii, obecnego w łamaniu chleba, obecnego także w pięknym geście mandatum, czyli obmycia nóg apostołom. Także słowa świętego Pawła z pierwszego listu do Koryntian, kiedy on mówi o tej nowości, cytując słowa Jezusa, że on połamał, wziął chleb i dzięki uczyniwszy rzekł: to jest ciało moje za was wydane, czyńcie to na moją pamiątkę. I podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. To jest słowa nowość. Jezus, który podczas ostatniej wieczerzy łamie chleb, daje uczniom do spożycia, daje im kielich z winem i mówi: to jest już nowe przymierze w mojej krwi.
Zaprasza nas, każdego, mnie i ciebie, żeby zanurzyć się w Jego ciele, w Jego krwi, czyli w misterium Eucharystii, bo wcześniej w liturgii Wielkiego Czwartku, w Księdze Wyjścia, będziemy słyszeli przepisy Wieczerzy Paschalnej o przygotowaniu baranka dla rodziny, ale On jest tym nowym barankiem, który gładzi grzechy świata i ta nowość Jezusa polega na tym, że On pragnie, abyśmy my stali się już nowymi dziećmi Bożymi, nowymi ludźmi zanurzonymi w Eucharystii, w Jego ciele i w Jego krwi. Stary człowiek to ten, możemy powiedzieć, sprzed ostatniej wieczerzy, ten, który nie miał tej łaski, tego doświadczenia Eucharystii, która, jak mówi katechizm Kościoła katolickiego, jest źródłem i szczytem całego życia chrześcijańskiego. My jako już nowi ludzie, zanurzeni w Jezusie Chrystusie przez chrzest, także czerpiemy tę miłość, tę nowość, tak mogę ją nazwać, właśnie z Eucharystii, z każdego spotkania z Jezusem. I ta piękna scena z wieczernika, tych dwunastu apostołów, możemy powiedzieć, nie wypominając wieku, bo mieli różne wieki. Jan był najmłodszy, Piotr już był starszy, ale no właśnie jakby starzy apostołowie, a oto po tym obmyciu nóg oni stają się nowi. No mimo, że Jezus mówi, nie wszyscy jesteście czyści, jesteście naznaczeni też grzechem. Oczywiście wiemy, że mówił o Judaszu, który go zdradził, ale to obmycie nóg, no właśnie to też dotyka nas. Jezus przychodzi jako sługa sług, jako posłaniec Boga Ojca, aby nam służyć, aby nam obmywać właśnie nogi, ale obmywać też nasze serca, nasze umysły, nasze dusze w każdej Eucharystii. I ta scena z wieczernika też pokazuje, że my potrzebujemy tego oczyszczenia naszego serca, naszej duszy, naszego życia, które też wynika z Eucharystii, która jest sakramentem uzdrowienia. To też przecież Jezus mówi w innym miejscu, przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. I On pyta dzisiaj każdego z nas w ten Wielki Czwartek, czy wy rozumiecie, co wam uczyniłem? Czy rozumiecie mój gest, to obmycie? Czy rozumiemy Eucharystię? Mamy stawać się nowymi ludźmi zanurzonymi w Eucharystii. Możemy jakby wołać, cytując Piotra, który chciał, żeby Pan obmył go całego, a my, Panie, obmyj mnie w każdej Eucharystii, odnów mnie w Eucharystii. To też ważne, żeby wychodzić z każdej mszy świętej, czyli z naszych wieczerników, z naszych kościołów, odnowionym w Chrystusie Jezusie, napełnionym Jego obecnością. Nowy człowiek to równa się Eucharystia, która nas przemienia, która nas uświęca, która nas karmi ciałem i krwią Jezusa Chrystusa. I potrzebujemy Eucharystii. Kościół żyje Eucharystią i to jest centrum dla nas, chrześcijan. I ten Wielki Czwartek, to zatrzymanie się w wieczerniku. Dobrze, żebyśmy się tak odnawiali jak Jan Apostoł, który spoczywał na piersi Jezusa, na Jego sercu. Stąd bije ta siła dla nas, od Jezusa Chrystusa, że On daje nam siebie. Daje nam siebie, aby nas nakarmić, zgłodniałych, że ta wieczerza Eucharystii, ona trwa nieustannie w nas, ale też w Kościele i potrzebujemy tej łaski. To też ważne, żebyśmy zapragnęli uczestniczyć w Eucharystii. Tak, w niedzielę, święta nakazane, ale też mieć pragnienie. Wielu ludzi uczestniczy w Eucharystii codziennie. To jest wielka łaska łączyć się z Jezusem Chrystusem, przyjmować Go w Komunii Świętej każdego dnia. Żeby mieć ten głód Eucharystii, głód Boga i wtedy staję się nowym człowiekiem. Porzucam tego starego człowieka, który jest we mnie przez mój grzech, przez moje słabości, przez moje odejścia od Boga. Idę do sakramentu pokuty i pojednania, spowiadam się po to, żeby mieć tę łaskę przyjmowania Pana w Komunii Świętej. Mam, miałem pewną znajomą, która mm, no, nie była katoliczką, ale mówi, że ona, gdyby miała taką łaskę jak my, to mówi, na kolanach powinniśmy iść do Komunii Świętej. Tu nie chodzi o te gesty, one też są ważne. Ktoś przyklęka przed przyjęciem Jezusa w Komunii Świętej, ktoś w postawie stojącej, bo mu na to zdrowie pozwala w takiej formie. Chorzy leżą w łóżkach, ale chodzi o istotę. Przyjąć Eucharystię do siebie, przeżyć ją, żeby ona miała wpływ na moje życie. Tak jak na zakończenie Eucharystii kapłan rozsyła nas, mówi: idźcie w pokoju Chrystusa. Odpowiadamy, mówiąc, śpiewając Bogu niech będą dzięki. W języku łacińskim padają piękne słowa: ite missa est, idźcie, msza nadal jest, ona trwa. No właśnie, ona ma trwać we mnie i to sprawia, że ja mam się odnawiać w każdej Eucharystii, z moimi doświadczeniami, chorobami, cierpieniami, problemami, ale też radościami, które przeżywam, że Eucharystia to inaczej dziękczynienie. Ja dziękuję Bogu za to, że On jest, że daje mi się. Więc niech ten wieczernik wielkoczwartkowy, obecny w każdej Eucharystii, przenika nas, uświęca i daje nam nadzieję. Amen.